No i siemano widzowie, witam was z, mimo, z miłym akcentem. Tem, witam się z wami z ładną unikatową sapą. Wreszcie się udało, bez lagów, bez niczego. Wreszcie mamy screeny tej ryby. Po tak długim czasie wreszcie cel został wykonany. Wreszcie możemy, słuchać, odhaczyć tą rybę z listy. Także po tak długim czasie widzę, wreszcie udało się, słuchajcie, wykonać cel. Z czego się mega, słuchajcie, cieszę. Także robimy screeny, słuchajcie, tej ładnej, tej ładnej ryby. Mega się z tego cieszę. Także robimy zdjęcie, wreszcie można powiedzieć, główny cel został wykonany, bo to jest ostatni z celów, które chciałem, z, jeśli chodzi o drobnicę z Dnipro. W sensie, można jeszcze pobić rekordy, aczkolwiek mój główny cel ostatni to była właśnie ta unikatowa sapa. I już ją mamy, także słuchajcie, siedzi, siedzi, widzę, udało się w końcu, po tak długim czasie w końcu się udało, na białego robaczka chyba wzięła, aczkolwiek nie wiem, jeszcze za chwilę zobaczymy. Jak postawimy, widzę, marker, to zobaczymy. Wydaje mi się, że wzięła na białego robaka. Może na larwę łaś-, na, na larwę łaszpca. Nie wiem, wydaje mi się, że na białego robaka. Aczkolwiek nie wiem, widzę, zobaczymy. Także udało się, widzę, wreszcie po dłuższym czasie. Po dłuższym czasie wreszcie się, słuchajcie, udało dorwać tą unikatową sapę. Z czegoś, tak jak już wam mówiłem, mega, słuchajcie, cieszę. Mega się z tego cieszę, czekać, wiecie co? W cieniu ta sapa ładnie wygląda, ale na słońcu też ładnie wygląda, wiecie? Ale słuchajcie. Zrobimy już stąd te zdjęcia od boku. Dobra, pyk. Niech będzie już o tak. Pyk. Teraz o tak u góry. Oj, więc to. Jakiś spam do mnie przychodzi. Ignoruję to. Nie ufajcie jakimś spamom, widzowie, nigdy. Ale wiecie co, nie. Zrobimy jeszcze jedno takie zdjęcie poprawne od góry. O dobra, teraz poprawne zdjęcie od góry, dobra. Teraz zdjęcie od dołu. Pyk. Oj, źle. Za mocno się wychyliła według mnie. Dobra, teraz jest ok, dobra. Teraz widzowie tak. Teraz widzowie takie zdjęcia jeszcze. Pyk. Pyk. Takie. Takie. Pyk. Oraz jeszcze. Pyk. Oraz na sam koniec jeszcze w taki sposób. Z takim akcentem. Pyk. Piękny widzowie. Mega ta ryba mi się podoba. Mega ją zawsze chciałem złapać, słuchajcie. Także słuchajcie. Po tak długim czasie w końcu się, słuchajcie, udało. Wreszcie po tak długim czasie możemy odhaczyć tą rybę z listy. Także słuchajcie, pyk. Pyk.
Pyk. Pyk. Oraz na sam koniec pyk, także dobra. Wszystkie zdjęcia, które chciałem, zostały zrobione, także słuchajcie, teraz tak. Teraz widzę screen z oddalenia mniej więcej. O, z tej perspektywy zaczynamy, tej podstawowej, dobra, także tak, pyk. Pyk. Teraz jeszcze takie zdjęcie oczywiście. Pyk. Dobra. Pyk. Pyk. Jeszcze takie. Pyk. Chwila, co to jest o tam takie? No już nieważne. Już nieważne, widzowie. Już, widzowie, nie jest to ważne. Dobra, pyk. Teraz jeszcze tak. Teraz jeszcze tak. Pyk. Nie, w sumie czekajcie, o tak. Pyk. Pyk. O tak. Także pięknie, mega się, słuchajcie, cieszę, cieszę z tego. Po tak długim czasie wreszcie się, słuchajcie, udało. Wreszcie mamy ładną sapę. I to bez lagów, bez, nicze-, bez, bez niczego. Także słuchajcie. Teraz trzeba tylko wyczekać okazję, żeby zrobić ładną miniaturkę. O, teraz tak ładnie się wystroiła. Coś tak ładnie ogonem wzięła. O dobra, jest ładna miniaturka, także słuchajcie, siedzi unikatowa sapa. W sumie czekajcie. Inaczej. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Zrób tak jeszcze raz, sapo. No dobra, nie wiem, wydaje mi się, że miniaturkę już mamy. Później będę, widzę, wybierał. W każdym razie widzę, siedzi unikatowa sapa. Po tak długim czasie w końcu się, słuchajcie, udało. Na białego robaka. Także słuchajcie, teraz tak. Markę dwunasta dziesięć. Usuwamy poprzedniego markera. Markę dwunasta dziesięć. Także tak. dwunasta dziesięć. dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Słońce, pyk. Oraz siedemnaście stopni Celsjusza. Pyk oraz P D W trzy kropka zero metrów na sekundę. No i pam. Czekajcie.
Pam, aha, nie mogę tego zrobić. To musimy w takim razie zrobić tak. Pam, no dobra. Także słuchajcie, mega fajnie. W końcu się, słuchajcie, udało. Po tak długim czasie. W końcu mamy ładną unikatową sapę. I to bez lagów, bez niczego. Co mnie mega cieszy. Pyk. Zdjęcie markera. O, w tym miejscu. Pod tamtym markerem, tym tutaj dalszym, dal, dalej mi się rzuciło. O tu o. Za chwilę też wam powiem kody. Tylko czekajcie, zrobimy te zdjęcie, pyk. Dobra, i teraz widzę czas na kody. Kody markera to są, widzę tak, patrzcie, powiem wam je uważnie. Mega się cieszę z tej sapy, patrzcie, kody markera to są tak. Minus trzysta siedemdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dwa, odstęp, przecinek, odstęp, osiemdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt dwa. Także to były kody markera. Tu macie tak, tu macie na górze te rzeczy dwunasta dziesięć, co nie, siedemnaście stopni Celsjusza, P D W, coś tam, coś tam. Później macie datę dwunastego maja i później pod tym macie kody w nawiasie i pod, pod kodami macie unikatowa sapa. Także nad napisem unikatowa sapa na markerze w nawiasie macie kody, które powiem wam, wam je wam teraz jeszcze raz. Minus trzysta siedemdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dwa, odstęp, przecinek, odstęp, osiemdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt dwa. Także dwa razy osiemdziesiąt dwa jest po prostu w kodach na białego robaczka. Kilogram dwieście dwadzieścia cztery, czyli już taka ładna. Także słuchajcie, mega się cieszę, mega jestem zadowolony. Wreszcie po tak długim czasie sukces. Mamy w końcu unikatową sapę, bez żadnych lagów czy czegoś takiego. Także w końcu, słuchajcie, cel wykonany. Można tą rybę z mojej listy, którą mam w głowie, odhaczyć. Także pięknie, widzowie, mega się z tego, słuchajcie, cieszę. Tu była taka też ładna medalowa, która dosłownie prawie była unikatem. Dosłownie chwilę jej zabrakło, do, troszeczkę jej zabrakło do bycia unikatem. Tu gdzieś widziałem tą unikatową sapę. O, tu jest ta sapa, dobra. Oj, źle, inaczej. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, źle. Dobra. Teraz jest dobrze. Także siedzi, widzowie. Oj. Ale bym zrąbał, prawie bym ją chyba wypuścił albo coś takiego. Także słuchajcie, siedzi unikatowa sapa. Nie podoba mi się to jasne tło. Wcześniej było takie inne, ciemniejsze tło. O czym dobrze już wiecie, ale trudno, nic, słuchajcie, nie poradzimy. Siedzi w końcu unikatowa sapa, z czego się mega cieszymy. Także fajnie, widzowie. Mega się cieszę. Co by tu innego mówić. Aż nie umiem wyrazić swojej radości. W końcu mamy unikatową sapę. I to w końcu taki sukces.
Sukces. Bez żadnych lagów i w ogóle. Wreszcie mamy zdjęcia tej ryby. Także piękny widzowie. Jest taki sukces główny już, z czego się cieszę. Także pięknie. Udało się. Cieszymy się. Mamy wreszcie tu rybę odhaczoną. Kiedyś może jeszcze będziemy na nią polować. Mamy widzowie już wszystko. Dobrze wiemy, jak ją łapać. Także słuchajcie. Pyk. Dobrze wiemy już, jak ją łapać. Jakbyśmy chcieli na, na przyszłość. Także wiemy, jak łapać unikaty. Mamy swoją zanętę. Drobnicę z Dnipro mamy, można powiedzieć, odhaczoną. Czekajcie, bo trzeba to zresetować. Gdzie jest Dnipro? Dnipro. Halo. Dobra, i teraz będzie działać pewnie. Oj. Czemu, czemu się ten? Nie chcę topka ustawić. Jeśli chodzi o medala, to mam, widzę, pierwsze miejsce w medalu. Za chwilę sobie też zrobię screena tego, że mam pierwsze miejsce w medalu. W unikacie też powinien mieć chyba pierwsze miejsce. Tak mi się wydaje. Tylko kurde, nie chce się ten. Medala mam pierwsze miejsce. Pospolitą mam nie pierwsze miejsce. Młodej nie ma. Medalowa. Unikat jeszcze się nie chce ten. Znajomych nie ma. Moje ryby to jest pierwsze miejsce. O dobra, już się zresetowało, także widzę. Siedzi topka, pierwsze miejsce. Zazwyczaj są większe sapy. Jak na razie złapałem największą sapę. I tak to mnie satysfakcjonuje. Tyle mi wystarczy. Także słuchajcie, widzę, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Ja się z tej sapy mega cieszę. Także ja się z wami z takim miłym akcentem, z uśmiechem na buzi. Z takim uśmieszkiem na buzi, z mega radością żegnam. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę grał. Coś tam pewnie jeszcze pogram. Nie wiem, co będziemy robić. Na pewno coś, prawie na pewno coś tam jeszcze nagram. Nie wiem, czy będziemy łapać drobnicę. Chyba z drobnicą już kończymy i idziemy robić coś innego. W każdym razie, widzowie, ja nie przedłużam. Ja się z wami żegnam. To było na tyle. Elo. Cześć. Nara.